Dookoła południa.
No i zgodnie z zapowiedzią mamy fantastycznego gościa w studiu, Patrycję Kosiarkiewicz. Witam ciebie pięknie.
Dzień dobry.
No, amigo, moja droga, Wyjaśni się. Płyta już jest na rynku muzycznym od 26 maja, czyli świeżutka, gorąca właściwie, że parzy w ręce.
Mm.
Płytę startowaliśmy przedpremierowo, płytę uzupełniliśmy w dniu premiery, a teraz możemy już sobie o tym porozmawiać. Też o dziwo, zamykamy pewien cykl, tryptyk naszych spotkań.
Tryptyk, tak, dokładnie.
Aż strach się bać.
No. Przychodziłam tutaj do ciebie z singlami, a teraz jest płyta. Nie mogłam się w sumie doczekać, bo single to była tylko część opowieści, a teraz można to jakoś tak zamknąć.
Mhm. Słuchaj, jak ty się czujesz teraz, kiedy jesteś w ferworze promocyjnym i bardzo dziękujemy, że znalazłaś też czas dla nas, żeby się tutaj zjawić. Kiedy to twoje najmłodsze dziecko oddałaś w ręce innych, tych, którzy oceniają, tych, którzy słuchają, tych, którzy, no właśnie co? Jaka jest zwrotna do ciebie?
Bardzo dużo bardzo pozytywnej energii, dobrych, właściwie powiedziałabym recenzji, fajnych komentarzy.
Mhm.
Bardzo dużo też dostaję pozytywnych komentarzy dotyczących samego wydawnictwa, które jak widzisz jest milusie i ładne, i ładne.
Oj tak, no za chwilę będziemy o tym rozmawiać. Ja to mam serduszkiem w ogóle to.
No właśnie.
Mogę nawet pokazać, proszę bardzo, bo to jest w ogóle limitowana edycja, special edition.
<laughs> Tak, special, absolutnie. Do was to w ogóle zawsze z radością przychodzę. Po prostu. Także jakby zawsze przybiegnę tutaj na skrzydłach.
Edycja limitowana albumu, egzemplarz numer 9. Czym różni się ta wersja od innych, powiedz?
No, ma taką kartę.
Oprócz tego, że mam serduszko, no tak.
Tak, ma dodatkową kartę 13, bo mamy 12 piosenek, każda z piosenek ma jedną kartę.
Mhm.
Po jednej stronie jest oczywiście tekst, po drugiej stronie jest grafika, która jest jakimś rodzajem symbolu dla tej opowieści, która jest zawarta w piosence. Natomiast 13. karta jest takim podsumowaniem i tak już naprawdę chyba się wyprzedała. A nie wiem, może zostały dwie albo już w ogóle nie ma.
Czyli jest bardzo dobrze.
Że nie, no po prostu, ale to była naprawdę bardzo limitowana liczba tej płyty z 13. kartą.
Mhm. Bodyguard. To był singiel numer...
3?
Tak. I teraz zdjęcie, które jest takim dodatkiem, czy właściwie takim znacznikiem tej kompozycji. Tak sobie pomyślałem teraz właśnie na antenie, rozmawiając z tobą, Polski.FM, że bardzo na czasie. No bo o mały włos i dzisiaj chyba zaliczyłby nasz astronauta kosmos, żeby się rymowało, ale to chyba zostało przesunięte na jutro z ewentualnością przesunięcia o jeszcze kolejny dzień.
Mm.
Także bardzo na czasie jest ta płyta, słuchaj, twoja. A to w ogóle bardzo różnie się prezentujesz, musisz o tym opowiedzieć.
Wiesz co, ja nie jestem tak dobra w obrazie, jak Maciej, który stworzył te grafiki i który wymyślił, jak to opowiedzieć obrazem, o czym opowiadaliśmy na tej płycie. No ale Maciej ze mną robił tę płytę, więc dobrze rozumie, o czym ta opowieść jest, jaka ona jest.
Mhm.
Był przy jej powstawaniu, współtworzył, więc gra też na basie, więc to oczywiście ułatwiło sprawę. No ale jest też niezwykle zdolnym grafikiem, który no po prostu rozumie, jak przedstawić coś obrazem, by to przemawiało do emocji, do serca, więc ja nie jestem akurat w tym za dobra, wolę pisać. Zdecydowanie wolę pisać.
Aha, no spróbujmy zatrzymać się jednakże przy Jamesie Blondzie. James Blond jest też bardzo charakterystyczny, myślę, dla całości i to jest zresztą obrazek, który charakteryzuje utwór tytułowy.
Tak, wyjaśni się. Ale w ogóle też na tych obrazach jest dużo takich symboliki hermetycznej. Zresztą tak samo w klipach są takie rzeczy przemycone. Oko Horusa i tym podobne historie.
Tak.
I to jest też takie nasze zainteresowanie właśnie tą ukrytą stroną rzeczy, tym, co jest głębiej, tą opowieścią, która jest głębiej, więc... No ale oczywiście każdą rzecz możemy interpretować na różnych poziomach. My lubimy pokazywać ten głębszy poziom, ale to nie znaczy, że nie można na to patrzeć tak bardzo uniwersalnie, taką opowieścią o emocjach, o tym, jak tutaj w tym życiu jest i co my tutaj przeżywamy. Tak zwyczajnie.
No a jak jest w twoim życiu i z twoimi emocjami, proszę powiedz?
Aha, <laughs> panie doktorze.
Aha, właśnie. <laughs> Się teraz wyjaśni.
<laughs> Nie, tak, nie, no to wiesz, jestem w trasie teraz takim press tour, jeżdżę sobie i rozmawiam i opowiadam dziennikarzom i opowiadam słuchaczom, państwu o tym, czym ta płyta jest, więc jestem bardzo na tym skupiona. I ogrom pracy to jest, <laughs> naprawdę ogrom pracy, żeby o takiej płycie opowiedzieć i żeby opowiedzieć o tym z sensem i przekonać ludzi do tego, żeby posłuchali. Więc moje emocje są gdzieś wokół tego. Poza tym jadę do Opola za chwilę na Święto Polskiej Piosenki. Też jest to bardzo taki miły akcent. Więc no, moje emocje tak to okej. Ja w ogóle bardzo lubię podróże, wiesz? Nie wiem jak ty, ale ja lubię podróże, lubię jeździć.
Mhm. Ja bardzo, oczywiście.
Wiesz, fajnie jest być czasami w domu i troszeczkę sobie posiedzieć w domu, ale jest taki moment, że potrzebuję zmienić zupełnie miejsce i pobyć trochę w trasie. Bardzo lubię prowadzić samochód, więc bardzo przyjemnie.
<laughs> No tak, to samochód, to samolot. Prowadziłaś samolot? Bo w teledysku zdaje się, że którymś chyba nawet latałaś i to całkiem nieźle.
Tak. <laughs> I to jest takie piękne, nie? W tej technologii, że można <laughs> prowadzić samolot, rakietę, chodzić po księżycu i tak dalej.
Mhm.
Ten temat kusi mnie strasznie, żeby pociągnąć, jeżeli chodzi o Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu, ale to sobie zostawimy na deser, na drugą część naszego spotkania. Jeśli chodzi o te kompozycje, które pojawiły się na płycie, no to zawsze jest trudne, no bo to wiadomo, że to są takie już wyhukane, bardzo wygłaskane te twoje muzyczne dzieci i ciężko jest wystawić na pierwszeństwo, nie wiem, dać tą pierwszą pozycję jednej konkretnej kompozycji, jednemu konkretnemu muzycznemu szczęściu. Ale jakbym ci tak pod ścianą postawił teraz, to, że masz wybrać, słuchaj, tylko jeden ten utwór zabierasz ze sobą w kosmos lecąc, to jaka by to była kompozycja?
No ale wiesz, no to już, bo ja jestem przygotowana na to pytanie, bo jestem o to pytana i oczywiście zawsze odpowiadam, że to jestem taką mamusią, co ma 12 dzieci, nie można żadnego dziecka faworyzować, wszystkie dzieci trzeba kochać tak samo, wiadomo.
Tak.
Natomiast wiesz, dużo jest tutaj takich numerów, które naprawdę robią mi różne rzeczy, bo są taką opowieścią też o mnie, chociaż są opowieścią również uniwersalną. Ważną dla mnie piosenką jest na przykład Nieważne.
Mhm.
Ważną piosenką jest Nieważne.
Ważne, nieważne. No, proszę.
Tak, bardzo, bardzo ważna, bardzo długa piosenka z przepiękną solówką Marka, taką Pink Floydowską.
Bardzo logiczne.
Absolutnie kocham ten numer. I kiedy go nagrałam, pomyślałam sobie wtedy, w tych emocjach, kiedy go nagraliśmy, że okej, to jest taki numer, że może właśnie po to tu jestem, żeby ten numer móc nagrać, że to właśnie to było to. I to miałam taką myśl, a chyba nie pamiętam, nie wiem, czy miałam kiedykolwiek taką myśl, to było chyba pierwszy raz. Natomiast lubię bardzo numer, który o dziwo też jest, też wiele osób na niego zwraca uwagę, czyli numer Kio.
Mhm.
Bardzo go lubię. I historia z nim jest taka, że kiedy go nagrałam demówką, bo napisałam tekst, już była muzyka, zrobiliśmy muzykę i napisałam tekst. No i oczywiście jest ten moment, że trzeba to nagrać, żeby zobaczyć w ogóle, czy to wszystko jest okej, nie? Jak to brzmi.
Mhm.
Takie pierwsze odśpiewanie, to było pierwsze odśpiewanie. I nagrałam ten numer. I to jest właśnie to, co jest na płycie. Pierwsze odśpiewanie. Bez żadnych poprawek zostawiliśmy to, a ciekawostka jest taka, że ja jak usłyszałam ten numer, to się po prostu go wystraszyłam. Wystraszyłam się, albowiem brzmiałam w nim tak brzydko.
Albowiem?
I pomyślałam sobie, brzydko brzmię. Gdzie jest taka ładna Patusia, <laughs> która tak ładnie śpiewa? Brzydko brzmię. A potem byłam u vocal coachki, ona mówi, ale tu słychać artystkę. I potem miałam taki wewnętrzny, wiesz, takie w sobie taki proces, okej, słuchaj, a może to chodzi o to, że ja mam się przełamać i mam być jak aktor, który nie może się, wiesz, ograniczać do tego, żeby był zawsze piękny czy tam doskonały, tylko ma pokazać tę emocję przez siebie, przez swój głos, I to może być brzydkie, albo niebrzydkie, albo takie, albo śmakie. I uważam, że to jest naprawdę, naprawdę coś. I to mnie też przełamało, wiesz? Przełamało mnie w pisaniu, w śpiewaniu, więc ta płyta ma bardzo dużo kolorów takich wokalnych, o których siebie nie podejrzewałam wcześniej, bo mój głos był taki węższy, był bardzo zamknięty w pewnej strukturze, takim, ja wiem, takim chyba trochę takiej próbie bycia, podobania się wszystkim. <laughs> Podobania się wszystkim. Chyba to jest o tym, wiesz? Podobania się wszystkim.
No to jest ciekawa sprawa, bo to jest jedyny utwór na tej płycie i jeden chyba z niewielu u ciebie, które zarejestrowałaś, gdzie śpiewasz po prostu jak nie ty. Naprawdę można cię nie poznać. Zanim do tego się odniesiesz, to może poprosimy Artura, który nas realizuje, że jeżeli rzeczywiście zdąży, żeby zamienić teraz kolejność i Kio, żeby wybrzmiało zamiast spadochron. Damy radę? Jeśli tak, to Kio właśnie, o którym rozmawialiśmy, dobrze byłoby, żeby teraz zaistniało.
Dookoła południa.
Ja to już tyle razy powtarzałem na antenie i dzisiaj Patrycja zrobiła wszystko, żebym też do tego nawiązał, że żebyście tak, moi drodzy, słyszeli te nasze rozmowy pozaantenowe. Tak, Patrycja ma bardzo ładne buty na przykład, tak, bo o tym żeśmy rozmawiali.
No właśnie.
Druga rzecz, to było jeszcze przed pierwszym naszym wejściem antenowym, jak byliśmy w drugim studiu, to powiedziałem, że muszę to wykorzystać. Więc musimy w naszą rozmowę wpleść wątek żywieniowy.
Ale co? <laughs> A.
Co Patrycja dzisiaj jadła na śniadanie? Bo teraz pora lunchu to my rozmawiamy, natomiast co było na śniadanie?
A, chłodnik.
A tak?
<laughs> Chłodnik. A co?
No.
I co z tym chłodnikiem? A, chcesz...
Dobry był?
No właśnie taki był trochę nie do końca dobry.
A to wszystko dlatego, jak się kupuje w marketach, no, gotowce.
<laughs> Był... Nie, nie, nie. Właśnie nie. Ten chłodnik był w...
Nie?
Nie, to ty źle zrozumiałeś. Chłodnik był w restauracji i nie był zbyt dobry i był dużo gorszy, mimo że kosztował bardzo dużo, a był dużo gorszy niż taki chłodnik, który kupiłam sobie w markecie i który kosztował bardzo mało.
A no więc właśnie, no to czyli na śniadanie było dobrze, a na obiad, kolację było do kitu, jednym słowem.
No więc właśnie, zatem... Ach, no widzisz, kurczę.
No dobrze.
Ale nie róbmy smaka.
No dobrze. Mhm.
Nie róbmy smaka państwu.
Nie, ja chłodnikom, chociaż pamiętam jak ich smak z dzieciństwa,
Bo nie wiadomo, czy w Ameryce państwo se chłodnik kupią.
ale sobie mogą zrobić zawsze.
Ale mogą, bo wiesz, to nie jest wcale takie proste.
Mogą.
Wiesz, na przykład jak trudno kupić twaróg dobry w Brukseli na przykład?
A wiesz, ile to jest a ile to jest polskich sklepów z polską żywnością? O.
No tak, no okej, dobra, o tym nie pomyślałam.
Wszystko jest absolutnie możliwe, trzeba tylko chcieć.
<laughs>
Ja na przykład ani nie chcę, ani jakoś nie przepadam, bo ja zimnego jakoś tak, wiesz, nie preferuję. W związku z tym chłodnikowi mówię nie.
Dobrze, dobrze, ale to ja państwu zdradzę, skoro tutaj Adam powiedział, co ja mówiłam poza anteną, to ja państwu zdradzę, ale bo on, drodzy państwo, na swoim Facebooku, możemy mówić, no na tym jednym portalu <laughs> społecznościowym, to ciągle, ciągle i bez przerwy i prawie każdego dnia wrzuca różnego rodzaju swoje jadłospisy w postaci wykonanych już dań,
Tak, możemy. Na którym jest także Polski.FM. Albo w trakcie.
albo w trakcie, jak coś gotuje, albo jak już właśnie ugotował, albo jak właśnie siedzi w restauracji i je zjada.
I nawet świetnie się prezentuje i nie widać go po nim, bo ciągle i ciągle i ciągle coś je.
I słucha dobrej muzyki, jak na przykład Wyjaśni się Patrycji Kosiarkiewicz i to dzięki temu ta linia jest jakoś zachowana, chociaż jest za dużo.
Oczywiście. Oczywiście.
Oj, teraz wszedłem niepotrzebnie na taką domową, wiesz, wagę.
To ty zacząłeś o jedzeniu, ja nie wiem czemu. <laughs> Przeszliśmy do rozmowy lifestyle'owej.
No tak, ale nie, to się wszystko zgadza, bo jak powiedziałem, dzisiaj jest domknięty cykl naszych spotkań. Także my poszerzyliśmy, słuchaj, bo tak zastanawiałem się przed rozmową, o czym tu z szanownym gościem rozmawiać, skoro żeśmy <laughs> przetrenowali i single, i to, co się będzie działo na płycie, a przede wszystkim w audycji Tutti Frutti żeśmy rozmawiali o twoich dotychczasowych dokonaniach. Na tu wreszcie artystka od zeszłego roku zapowiadająca album przychodzi z płytą, no i co tu trzeba na ten temat porozmawiać? O jedzeniu też można, widzisz?
Znaczy, no wiesz, możesz, no tak, ale zawsze możesz powiedzieć coś o tej płycie. Ty.
Czyli znowu wracasz do tego, co żeśmy mówili poza anteną.
Ty. <laughs> Tak.
No dobrze, to ja powiem.
Tak, bo chcę mieć to nagrane, bo chcę mieć to nagrane.
To ja to powiem na sam finał finałów, dlatego, że powiedziałem, że w drugim wejściu antenowym musimy nawiązać troszeczkę do twojej obecności na festiwalu w Opolu w przyszłym tygodniu.
<laughs> A, o tym.
A widzisz.
Ja chciałam o płycie.
Będzie.
<laughs> Nie, no jadę do Opola, bardzo mi będzie miło wręczyć nagrodę. Właściwie to wielki zaszczyt dla mnie, nagrodę w imieniu Stowarzyszenia ZAiKS, które jest bliskie bardzo memu sercu. No ale nie mogę powiedzieć komu tę nagrodę. <laughs> Bo po prostu nie mogę.
Mhm. Ja też na razie jeszcze z niej nie wydusiłem, ale będę się starał.
Nie wydusił. Nie, absolutnie, mam zakaz. <laughs>
Mało tego, Patrycja, chociaż tam będzie i będzie wręczała ową tajemniczą nagrodę, to jeszcze wiem, że jeden z artystów będzie wykonywał piosenkę z twoim tekstem.
Tak, Stasiu Kukulski, bardzo fajny młody artysta, 17-latek. Stasiu, pozdrawiam cię serdecznie. Będzie śpiewał piosenkę Dla ciebie bym mógł, którą napisał sam, a ja napisałam tekst do jego kompozycji.
Mhm.
Fajnie, że młodzi ludzie, ale to już które to już pokolenie będzie?
Ja to bym się zastanowił, który to już artysta, który śpiewa twój tekst.
A no to tam trochę było.
No.
<laughs> Z przyjemnością, z przyjemnością.
To tak z rękawa ostatnie dokonania, tak wysyp, kto tam...
Nie, wcale nie, wcale nie.
No śmiało, śmiało, no nie wstydź się.
Nie, naprawdę, nie. Ostatnio właśnie nie pisałam dużo, bo byłam, wiesz, zajęta bardzo edukacją i moimi kursantami, więc tym byłam bardziej zajęta niż pisaniem.
Mhm.
Ale powiem ci, że miło mi się pisało i w jakiś sposób czuję, teraz napisaliśmy też dla bardzo fajnej dziewczyny też młodziutkiej, troszeczkę starszej, ale nie dużo starszej, czyli Louis Gawrońskiej. Fajny numer, ale to będzie jeszcze za chwilę, jeszcze go nie ma, więc wiesz, to jest troszeczkę inne pisanie dla takiej, wiesz, dla młodzieży <laughs> niż pisanie dla tego naszego pokolenia.
Mhm.
Naszego, tak, naszego, bo jesteśmy nasze pokolenie, jesteśmy jedno pokolenie.
No tak, tak.
Tak, jesteśmy jedno, jesteśmy.
Tak?
No prawie, no.
No prawie, okej. <laughs>
Bo powiedziałaś, że inaczej się pisze. No właśnie, jeżeli ty piszesz dla jakiegoś artysty, to robisz sobie research na temat...
Nie, nie, w ogóle. Nie, coś ty. Ja piszę z pola.
No ale wiek jest ważny.
No ale nie, wiesz, bo to już jest w piosence.
Mhm.
To już jest w piosence, to już jest w ekspresji, to już tam jest. A ja pamiętaj, że zawsze piszę do muzyki. To nie jest tak, że ktoś do mnie przychodzi. A przepraszam, ostatnio Majka Jeżowska brała ode mnie teksty. Daj mi teksty, Patrycja, proszę bardzo, teksty. Ale to jest inna sytuacja. To naprawdę u mnie się sporadycznie zdarza. Zresztą i tak na razie nic do tego nie napisała. <laughs> Gwoli ścisłości. Ale może się to wydarzyć.
Czekaj, ale wzięła. Ale wzięła.
Nie wiadomo, może się w tej dziesięciolatce wydarzyć, bo tak jest z artystami, że oni tak, z nami artystami, że my odkładamy.
O właśnie.
W każdym razie, wracając do tematu, ja zawsze piszę do melodii, czyli dostaję muzykę, melodię zaśpiewaną w języku takim swahili, szwedzkim, <laughs> czy taki trochę norweski.
Norweski często mówią tak. Mhm.
Brzmi to jak angielski, a angielskim to nie jest i to zresztą w ogóle ciekawa anegdotka, również robią to ludzie, którzy po prostu tam żyją i śpiewają po angielsku. Oni też tak robią. Było to dla mnie absolutne zaskoczenie.
To oni bardziej po polsku.
Nie, byłam naprawdę niesamowicie zaskoczona, gdy na jakimś kursie z jakimś Berklee albo coś takiego właśnie dokładnie to zobaczyłam, że oni też tak robią. Czyli nie ma to kompletnie żadnego sensu.
Mhm.
Zastanawiam się, czy byłabym w stanie po polsku zaśpiewać w taki sposób, żeby brzmiało to nie po polsku. Czyli skład, ja just, nie wiem, jakie to by były słowa, ale oni to robią. No więc i kiedy mam tę melodię, to do tego piszę. Dopiero. I ten tekst, ta opowieść już jest w tej muzyce najczęściej, więc wiesz, bo to bardzo często już jest zaaranżowane w jakiś sposób, zaśpiewane, więc wiem, dokąd to zmierza.
To teraz mam ci cukrzyć, tak? To, co chciałaś?
A no właśnie, no to ja chcę mieć nagrane, proszę cię.
Nie wiem, ja nie powiem, bo nie pamiętam, co już mówiłem, bo było tyle wątków różnych poruszanych.
Mówiłeś, że super, że super. <laughs>
No tak, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Świetna płyta. Ty przyznałaś mi rację, bo ty uważasz, że to jest najlepszy twój album, jeżeli chodzi o twoje dokonania, o twoją dyskografię.
No na pewno. Ale wiesz, każdy artysta tak mówi.
Ja się waham cały czas, żeby powiedzieć, że to jest najlepsza płyta, ale to jest jeden z najlepszych albumów zdecydowanie, który ma naprawdę wiele takich smaczków, tabletek emskich, które się rozpuszczają bardzo powoli, wchodzą w człowieka i w uszach zostają na bardzo długo. I niewątpliwie te nagrania, które dzisiaj naszym słuchaczom wybrałem, to w tym gronie się znalazły, czyli Amigo za nami, za nami także Kio, które notabene też wielu innych kolegów dziennikarzy wskazuje i twoich zresztą fanów, że to jest bardzo ważna piosenka. Ale pożegnamy się nagraniem, które jest wyjątkowo istotne dla całego materiału według mnie, czyli kompozycja numer 3 na płycie Spadochron, w której tak sobie pomyślałem, jeżdżąc wówczas po Kotlinie Kłodzkiej w kierunku Czech, jak byłem na weekend w Polsce, że to jest od bardzo dawna niesłyszany utwór w języku polskim, gdzie jest tak dobrze zaakcentowane słowo, wyrażenie bardzo istotne uczuć: kocham cię.
W sensie pozytywnym.
Pozytywnym, mało tego, to nawet bym odebrał jako manifest.
Manifest. Wiesz, nie, bo wiesz co, historia jest taka, że jak pisałam ten numer, bo akurat ja go ode mnie się zaczęło, ja go napisałam, w sensie byłam tą pierwszą osobą, bo to wiesz, różnie bywa z tym pisaniem, że taka myśl, która mi przyszła do głowy, jak robiłam ten numer, to był numer Four Non Blondes What's Up.
What's up? Mhm.
Kojarzysz ten numer?
No oczywiście, Linda Perry.
Nie w takim, no tak, nie w tym znaczeniu, że jest podobny, bo nie jest podobny. Ma taką, wiesz, energię w sobie ten numer.
Mhm.
I kiedy wymyślałam ten numer i wymyślałam tę melodię, to myślałam sobie, że właśnie tak bym chciała go zaśpiewać. Co prawda on jest troszeczkę inaczej skonstruowany, troszeczkę jest węższy chyba, w sensie melodycznym, w sensie jakby rozpiętości, ale gdzieś mnie do tego wezwało, więc być może to, wiesz, what's going on?
No to sprawdzimy sobie.
Hey, yeah, yeah.
Spadochron Patrycja Kosiarkiewicz w węższych rejestrach, ale z dużo większym takim ładunkiem emocjonalnym na antenie Polski.FM w Dookoła Południa. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Polski.FM Chicago.